Cześć, z tej strony Łosiu, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym materiale z Escape from Tarkov. Jak zapewne wiecie, niedawno wyszedł patch, który wywrócił mój tarkowowy świat do góry nogami. Znerfił pompy, które tak lubiłem, no i bardzo mocno zmienił zachowanie botów, które oprócz tego, że są dużo sprytniejsze, to jeszcze ruszają sobie na pomoc, rzucają granaty, są zdecydowanie bardziej celne i wydaje mi się, że także trochę bardziej wytrzymałe. Cóż mogę powiedzieć, nastały dla mnie ciężkie czasy. Zapraszam do oglądania. Już wam powiem, że jestem powolutku na terenie botów. One są po lewej stronie i po prawej. Po prawej wydaje mi się, że można je wypatrzyć z większego dystansu, więc będę się przemieszczał. Kolejny zwierzak w puszczy łosia. Kolejny zwierzak w puszczy łosia. Cześć Tyro, hej, hej, cześć Marcin WGW. Coś jak PUBG? I tak i nie, i tak i nie. PUBG jest zdecydowanie bardziej arcade'owy. Tu jest... Ja wiem, że to brzmi... O kurna, właśnie! Trafił mnie ktoś w kałdun. No i widzicie, ktoś mnie tutaj strzelał i nawet nie wiadomo skąd. Bo nie widać bota. Chyba że to nie był bot. Dostałem nie wiadomo strzały skąd. O, o, o.
No i widzicie? O, no i właśnie, już mnie tu gonią, kurde. Ja pierdzielę, załadowane. No i to jest właśnie gra z botami. Klatka piersiowa. Załatana.
Kolejny zwierzak w puszczy łosia.
Już, chłopy. Widzieliście, ile razy go trafiłem? Tamten od razu mi wypruł, kurde, całą serię. Matko boska, gwiżdżą, kurde, te pociski, matko boska. Z góry snajper wali. No oczywiście nie mogę do niego podejść, bo właśnie pompiarz się jakiś tutaj obudził, szalony. Którego ja nie widzę w ogóle. Gdzie jesteś, pompiarzu wstrętny? Tam jesteś. Dobrze, załatwiłem pompiarza. Dostałem mocno. Zanim pójdziemy do pompiarza, trzeba się będzie zacerować. Moja klatka piersiowa w strzępach.
Kolejny zwierzak w puszczy łosia.
U góry na skale snajper. Walka jest naprawdę wymagająca. Gdzie był ten typ z pistoletem? Gdzieś tu, pod jakimś drzewem. U góry zdechł gościu. Ktoś z kałacha zastrzelił snajpera na górze. Trzymam się blisko, blisko tych drzew, żeby nie dać się wypatrzyć. No i widzicie, kurde. No i to tyle. To tyle. Uff, mogłem walić na głowę. Ja ciągle mam przyzwyczajenie, żeby strzelać w nogi od tych pancerzy. Ajajaj, ajajaj. Od strony customsów znowu. Tym razem legenda drugiej wojny, którą uwielbiam biegać, czyli pistolet TT. Kurde, ostro dzieje. Ostro dzieje. A jest tam typ. No nie, no z takimi lagami to słabo trochę wam powiem. No ten co? Co to się dzieje?
Panie typie. To pan nie umiera? Powiem wam, że te lagi to troszeczkę mnie zaczynają przerażać. Typ wydawał dźwięki. Nawet zwolnił, jak go trafiłem. Bo ja takie mam poważne wątpliwości, czy ten mój ogień w ogóle mu zaszkodził. No dobra, teraz się udało. Jak tam naboje, doładowujemy szybko. Biegniemy na drugi brzeg. Teraz powinno się udać. Mamy jednego typeczka z głowy. Pytanie, co ten tam z tyłu robił? Welcome to Tarkov. Proszę. Dobra, tam ktoś strzela z daleka. Ja będę udawał, że mnie tutaj nie ma i że szybko się chowam. Dodżując, strajfując za przystanek. Tutaj już powinien mieć spokój. Nikt mnie nie powinien dorwać. Jeszcze się schowam za garaże, więc tutaj już typeczek mnie nie dorwie. Pewno. Ale muszę uważać na tyły, bo jeśli rzeczywiście facet się tam będzie kręcił, to może mnie poskładać. No dobrze. Poładowujemy. I spróbuję gościa przydybać.
Kogo trafiłem? Dobrze, załatwiony. Ale muszę przyznać, że trochę mnie trafił. Ostrzał w żołądek. Te pistolety zrobiły się zdecydowanie słabsze. Tam doładowanie. Pistolet, już jestem do przodu. Nikogo nie widzę. Dawaj, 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 dawaj. Podnoś, podnoś, łosiu. Takiego to ja mogę brać. Szybko, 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 szybko. O! Trochę mało amunicji. Nawet nie będę wymieniał. Dobra. To lecimy dalej. Mam nadzieję, że boty się nie zlecą, bo jeśli rzeczywiście się zaczną tu zlatywać, to mogę mieć problem. Szczególnie przy tak mizernej sile ognia. Okej, nikogo nie słychać. Ostrożnie, bez pośpiechu. Dużo błędów ostatnio popełniam. Biegając na pałeczkę tak zwaną. Dlatego warto byłoby się ich tym razem ustrzec. Tym bardziej, że o ile dobrze pamiętam, z przodu były już jakieś strzały. Słyszę jakiś śmigłowiec u mnie. Że ktoś poprosił o wsparcie z powietrza. Nie wiem, skąd ten strzał padł, ale stąd gdzieś blisko. Nie widzę. Kusi mnie, kurczę, żebym dorwał temat. To jakaś długa broń. Nie wiem, czy to snajper z dachu? Nie, raczej nie. Nic tu nie widać.
Tak, snajper z dachu. Załatwiłem, ale niestety nie zleciał na dół. Szedł headshotcik. Chyba że on nie strzelał w ogóle do mnie, tylko gdzieś tam daleko, do kogoś. I jednym strzałem go trafił. O, tutaj coś słyszę. Lewa strona. Tu jest przejście, więc spróbuję tam się wychylić troszkę na górę. Może uda się kogoś tam przydybać. Przeładowuję, bo tego jednego pocisku może zabraknąć. Okej. Chwilowo czysto. Dobra. Będziemy lecieć wzdłuż drogi. Albo zbliżymy się do apartamentów. Tam niczego nie widać. W sumie przydałoby się zapolować na jakiś lepszy sprzęt. Broń długą chociażby, bo na razie to tak mizeria u mnie. Jeden pistolet wiosny nie czyni. No poza tym mam go w bezpiecznym pojemniku, więc jakoś tak specjalnie dużo nie stracę, jeśli nie zabiję. Gościu to był na pewno gracz.
Ale wyjdziemy mu na plecki. Dobity. Kurczę, całą amunicję wystrzelam przez tych typów. Ale przyznacie, jest zdecydowanie więcej strzelania. Co on miał? Pompę? Nie przeładował. Co za typ? Jak można nie przeładować? Chyba że nie miał amunicji. Bo co on wystrzelał, ale wydaje mi się to mało prawdopodobne. Myślę, że popełnił błąd. Tak, miał amunicję. Powiem wam, że dzisiaj, kurczę... Czy nie dzisiaj, bo dzisiaj to swoje lanie zebrałem, ale póki co w tym rajdzie to fart na farcie.
Ну чё, пацанчики, ну-ка, блядь, все сюда ко мне!
Dobra, żebym ja zaraz nie podzielił błędu tego gościa. Słychać, kurde, jakiegoś typa. Jest chyba za tym, za murkiem. Próbujemy go zaraz tam porobić. Albo on nas. Patrz. Typ. No, trochę go trafiłem, ale jakoś tak niespecjalnie się tym typ przejął. Jak tam się trzymamy? Lewe ramię. Zaraz ogarniemy. Mam nadzieję, że duża ekipa nie pójdzie mu na pomoc. A chętnie przyjmę drugą pompkę. Ojej, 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 oj.
No nie! No nie! No nie! Kurczę. A tak pochwaliłem, tak pochwaliłem. Ja pierdzielę. Ale przyznam, powiem wam, że dobrze się bawiłem. Takie przegrane to ja lubię. Że jest spora frajda. 98 tysięcy damage'u, dwóch juseków, jeden bear, jeden scavenger. No tylko szkoda, że się nie udało dolecieć do końca, ale i tak było fajnie. Dobra, Woodsy z AKS-u. O, już się zaczyna, już się zaczyna, już do kogoś kurde walą. Rzeczy gwiżdżące pociski, a może to do mnie? Ale mnie to nie zdziwiło, że zaraz dostanę kurde takiego liścia, że będzie koniec. Jaka nędza w ogóle. Słyszycie, jak się nawalają? Zastanawiam się, czy ma wpływ na widoczność pogoda. Postaram się obejść od lewej strony tutaj skały i skryć się w lesie po drugiej stronie tartaku.
Кому тут пизды вы?
No to się szykujcie, kurde, na rozpierdziuchę zaraz. Nawet nie podchodzę do tego gościa. A, tam też są boty przecież. Zapomniałem, że od tego domku też lecą boty. Ja pierdzielę, to teraz będę zakleszczony. Zakleszczony. Dobra. Dawaj dufla, dawaj dufla.
Jak widzicie, Tarkov to są, kurde, nowe emocje po tym patchu. Czapeczka mi niepotrzebna, kurde. Dobra, przeładowujemy, doładowujemy. Nie zwiewaj, kurde, za szybko, nikogo jeszcze nie zabiłem. Próbujemy, o, zrobimy tak, pójdziemy obok tych. No i widzicie, postrzeliłem gościa parę razy. A typ nic, ładnie się schował za skałę. Ja postaram się, kurczę, go troszeczkę poflankować. Gdzie jesteś, mój przyjacielu? Już go tutaj nie ma, nie wiem, czy widzicie. Już chopa nie ma. Ulotnił się. Ranny, kurde, niebezpieczny, niczym ranny dzikie zwierzę. Nie wiem, czy nie padł. Chyba tam był. Próbował mnie okrążyć. Albo to drugi. Kolejny raz zmieniamy pozycję. Trzeba uważać, czy z tego domku nie lecą do nas. O kurde! No i to tyle. Ach, kurde. Uff, to są właśnie boty. Jak widzieliście, jeden z przodu odciągnął uwagę, postrzelałem i na krótko flankowanie, pompa. Cześć jak czapka. Postrzeliłem go parę razy, ale niewiele mu to zaszkodziło chyba. W tym wypadku okazuje się, że zdecydowanie częściej występowałem na tarczy niż z tarczą. Jak widzicie, zmiany są bardzo, bardzo duże. Pompa moim zdaniem straciła swoje główne atuty. Nawet na blisko, no Trzeba mieć dużo szczęścia, żeby kogoś ustrzelić, a rozwalenie kogoś w pancerzu jest naprawdę bardzo, bardzo trudne, chociaż wiadomo, że czasem się udaje. Mam nadzieję, że te kroki w drodze do balansu zostaną jeszcze jakoś tam wyważone, bo na razie wydaje mi się, że poszli w drugą stronę właśnie. Już pompa nie jest ekstremalnie skuteczna, tylko jest taką rzeczą, nie wiem, w sumie chyba bym w niektórych sytuacjach wolał pistolet. Jeśli chodzi o same boty, no to sami widzicie, że stanowią bardzo duże zagrożenie dla lekko wyposażonej postaci, chociaż przyznaję, że walka z nimi daje naprawdę dużą satysfakcję. Dzięki za obejrzenie materiału, mam nadzieję, że Wam się spodobał. Pamiętajcie o tym, żeby go ocenić, wyrazić swoje opinie w komentarzu i przede wszystkim subskrybować kanał, jeśli chcecie być na bieżąco z kolejnymi odcinkami. Przyciśnijcie dzwoneczek, wtedy YouTube na pewno przekaże Wam wszystkie informacje. No nic, to by było na tyle. Do zobaczenia następnym razem. Cześć!